Witam Państwa. Chciałbym powiedzieć o książkach bardzo ważnych z punktu widzenia tego, co się dzieje i co się będzie działo, o książkach reprezentujących wyższy poziom, jakby wyższe stadium niż seria instrukcji przebudzenia, które są dużo bardziej konkretne, bardziej y, szczegółowo odnoszą się do tego, co się dzieje konkretnie i y, bardziej przygotowują ludzi na przyszłość. Są one wyjątkowe, jest ich kilka, wszystkie są niezwykłe. Wiele z nich nie ma żadnych odpowiedników nigdzie i one są o tyle ważne, że pozwalają zrozumieć to, co się będzie działo, dlaczego to się będzie działo, dlaczego będzie się działo tak, jak się będzie działo, przez co ich zaletą jest to, że uchronią ludzi przed psychologicznymi, niekorzystnymi następstwami wstrząsów, dlatego że na ludziach, którzy nie będą przygotowani do tego, te wydarzenia będą odciskać nieodwracalne, trwałe piętno, będą po prostu wywoływać szoki, które w wielu wypadkach będą się sprowadzać do tak zwanych rozpadów osobowości. Więc one są, te książki, o których powiem za chwilkę, one są ważne, dlatego że pozwalają utożsamić się z tym, co się będzie działo, zrozumieć szanse płynące z tego procesu transformacji, a nie uciekać w jakiejś rzeczywistości urojone, zamykać się na rzeczywistość i na te szanse, które będzie tworzyć ten plan, który jest wprowadzany. Dlatego te książki są ważne i tak jak powiedziałem, wiele z nich nie ma odpowiedników nigdzie. Niewątpliwie najważniejszą z tych książek jest książka zatytułowana Przemiany na Ziemi jako wrota do przyszłości. Ona ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku, w marcu, pierwsze wydanie się ukazało. Została napisana z pewnym wyprzedzeniem, bo w zasadzie została napisana w lecie, wiosną, latem dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli na, zanim zaczęło się dziać na dobre. Ale pomimo tego z pełną odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że ona nie wymaga żadnych poprawek. To, w jaki sposób ona opisuje to, co się dzieje i co się będzie działo, nie wymaga żadnej korekty. To jest bardzo ważne.
Ona jest ponadczasowa, można powiedzieć, to znaczy nie zdezaktualizowała się w świetle zachodzących wydarzeń i prawdopodobnie się nie zdezaktualizuje. Ona jest książką naprawdę wyjątkową. Z tych wszystkich książek, które ukazały się po instrukcjach przebudzenia, które reprezentują, jak wspomniałem, ten wyższy poziom, to ona jest zdecydowanie najważniejsza. Dlaczego ona jest ważna? Dlatego przede wszystkim, że ona opisuje zasadnicze powody apokalipsy. Przypominam tutaj, że apokalipsa to nie jest koniec świata, tylko w dosłownym rozumieniu, w dosłownym tłumaczeniu tego słowa jest to odsłonięcie zasłony, czyli ujawnienie prawdy o ludziach, pokazanie jej ludziom, skonfrontowanie ludzi z prawdą o sobie. Jaka to jest prawda? Jest to prawda o tym, o mechanizmie, który ludzkość wytworzyła, który tą cywilizację skazałby na niebyt, gdyby tylko ów mechanizm nie został zatrzymany. Widzimy bardzo złe rzeczy się dziejące z, z ludźmi, z ludzkością właściwie, które ja opisałem w, i wyjaśniłem w tej książce Przemiany na Ziemi jako wrota do przyszłości, jako tak zwany regres, regres psychologiczny. On się po, objawia tym, że ustał jakikolwiek rozwój w tym świecie, yy, zwłaszcza że ludzkość mechanizmów rozwojowych, mechanizmów powodujących rozwój w ogóle nie rozumie, nie ma tego, nie rozumieją tego twórcy yy, oświaty na przykład, edukacji, yy, nie rozumieją tego przywódcy państw, nikt tego nie rozumie i tego w ogóle nie ma tutaj. Nie rozumieją ludzie, dlaczego świat się czasami rozwija, czasami się nie rozwija, co stoi na przeszkodzie tego, temu rozwojowi, co go blokuje i tak dalej. I to jest w tej książce Przemiany na Ziemi wytłumaczone. Przede wszystkim wytłumaczona jest ta, pokazana jest ta prawda, z którą ludzie mają się skonfrontować. To znaczy w wielu zapowiedziach mowa była o tym, że na przykład ludzkość wejdzie do sali luster i zostanie przerażona tym, co zobaczy, albo zawstydzona, że będzie musiała stawić czoło prawdom nieznanym o sobie i tak dalej, ciemności tkwiącej, tkwiącej w ludziach. Różne, powiedzmy, są wersje tego, ale generalnie wszystkie jednak dotyczą tego samego, to znaczy opisują w różny sposób to samo. To jest prawda o tym, że ludzie zamknęli się tak naprawdę, tak to opisałem w tej książce, na świadomość. Ta świadomość się kurczy. To Widać właśnie po tym, że rozwój się zatrzymał, stanął w miejscu, że nie ma żadnych strategii rozwoju w reakcji na ten zastój, że mamy epidemię fake newsów, to znaczy zmienił się tak naprawdę aparat pojęciowy ludzi, oni pewnych rzeczy nie widzą w ogóle, nie są w stanie zobaczyć, posługują się innym zasobem pojęć, tak naprawdę innym językiem. Społeczeństwa się podzieliły na elitę niewielką, tak zwaną elitę, i na masę, która zaczyna przypominać lud pierwotny, która odwraca się od praw natury i zaczyna tworzyć alternatywne rozumienia natury, które są no, potocznie nazywane teoriami spiskowymi i jest to rzeczą bardzo groźną, dlatego że żadna cywilizacja, która odwraca się od rzeczywistości, od prawdy, od tych uniwersalnych, fundamentalnych praw rozwoju, nie jest, nie będzie w stanie przeżyć. I ta cywilizacja jest skazana na koniec. To znaczy, no nie będzie to śmierć w dosłownym rozumieniu tego słowa, dlatego że plan przewiduje wprowadzenie tutaj nowej jakości, obalenie tej kultury dotychczasowej, ale oczywiście no, taki system światopoglądowy, powiedzmy kulturowy, nie ma prawa istnieć tak naprawdę, dlatego że on stanowi zagrożenie. Ludzkość by się zniszczyła prędzej czy później, zamieniłoby się to w rzeczywistość orwellowską, z której ludzie nie byliby w stanie sami wyjść i tak samo jak zresztą obecnie z tej pułapki nie są w stanie wyjść. Widzimy nawet ten regres, on się przejawia w takich jednoznacznych rzeczach, jak na przykład spadek inteligencji z pokolenia na pokolenie, dlatego że były takie pokolenie, dlatego że były takie baści ludzi. Odchodzenie, widzimy również odchodzenie ludzi od demokracji, które się po, potocznie określa jako y, erupcję czy nawrót, nawroty populizmu. Tak naprawdę to nie jest populizm, tylko to jest y, przestawianie się ludzi na myślenie ideologiczne, na myślenie ideologiami, językiem symbolicznym. Tak jest to nazywane. Także w sumie mamy obraz tego regresu, który w tych przemianach na Ziemi jest opisany i wyjaśniony. Wyjaśnione są jego źródła, co jest o tyle ważne i o tyle kluczowe, to muszę podkreślić, że są to prawdziwe przyczyny apokalipsy, czyli transformacji, jakich nigdzie indziej się nie znajdzie. Ta książka nie ma żadnego odpowiednika nigdzie. Tego nie rozumieją, tak jak powiedziałem, nie rozumieją zwykli ludzie, ale nie rozumieją również eksperci, ścisłe elity za to odpowiedzialne, ministrowie edukacji, premierzy i tak dalej. Nikt tego w tym świecie nie rozumie. I więc ta książka jest jedynym w zasadzie dostępnym w, na ziemi, można powiedzieć, przewodnikiem po przemianach. I drugi powód, dla którego ona jest taka ważna, to jest to, że nie da się wytworzyć żadnej nowej jakości, nie da się wyjść z tych pułapek, o ile ich źródła, dopóki ich źródła nie zostaną zrozumiane. Więc to jest taka bardzo prozaiczna prawda. Więc w sumie książka Przemiany na Ziemi jako wrota do przyszłości jest naprawdę książką wyjątkową i nie ma tutaj żadnej, żadnej przenośni. Naprawdę jest wyjątkową, naprawdę nie ma niczego takiego nigdzie. Więc ona, mimo tego, że już cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, ona będzie odgrywała dużą rolę w czasie, gdy ludzie zrozumieją, że taki plan jest realizowany, bo na razie nie do wszystkich to dociera, tak pozwolę sobie szczerze to nazwać. Jej uzupełnieniem była książka, która ukazała się krótko po, po niej, zatytułowana Sztuka rozwoju w nowej epoce, która przedstawia plan rozwojowy, czy raczej rozwojowy kompon- komponent strategii apokaliptycznej, czyli strategii transformacji. Jest to przedstawieniem koncepcji czy planu rozwoju człowieka opartego na zupełnie innych podstawach niż to, co dotychczas było w tym świecie. To znaczy, yy, ponieważ regres, o którym wspomniałem przy okazji książki Przemiany na Ziemi jako wrota do przyszłości, wynika tak naprawdę z, nie tyle z tego, że ludzie głupieją, jak to się często ludziom wydaje, tylko z tego, że wytworzony został psychologiczny mechanizm blokowania świadomości. To jest bardzo ważne rozróżnienie, dlatego że ta świadomość jest, to nie jest tak, że jej nie ma. Ona jest, ale ona nie wpływa na działanie człowieka. I to jest zjawiskiem zupełnie nowym, w tym sensie, że no, nowym historycznie, to znaczy na taką skalę ten proces nigdy nie odgrywał wcześniej roli w historii ludzkości. No i jest zjawiskiem znacznie trudniejszym niż to przysłowiowe, czy powiedzmy przysłowiowe, no nie wiem jak to określić, potocznie rozumiane głupienie ludzi, prawda? To jest, to jest czymś troszkę bardziej skomplikowanym, ale też dużo, dużo groźniejszym, dlatego że to tworzy człowieka irracjonalnego i destrukcyjnego, który wypiera rzeczywistość na skalę wcześniej niewyobrażalną. Tacy ludzie, co zresztą widać, no powiedzmy po zwolennikach teorii spiskowych na przykład, tacy ludzie są w stanie wypierać dosłownie wszystko. Ja wcześniej w jednym z, tomie, z tomów Instrukcji Przebudzenia przedstawiłem problem polegający na tym, że Mówiłem ludziom o tej strategii prawdziwego rozwoju człowieka, o tych prawdziwych prawach rozwoju, jako o szansie, którą mają możliwość zaoferowania swoim dzieciom, tak żeby one miały przyszłość, powiedzmy, żeby, żeby dać im prawdziwy rozwój. I mimo tego, że argumenty przemawiające za tym były no, nie do odparcia w zasadzie, nie do podważenia, bo opierałem się na konkretnych doświadczeniach historycznych sprowadzenia, sprowadzania podobnych programów, nie takich dokładnie, bo ten jest szerszy i bardziej profesjonalny niż to, co robiono w przeszłości, ale tak czy inaczej można było podeprzeć to określonymi dowodami wskazującymi na skuteczność takiej strategii, takiego podejścia. Przypominam tutaj, że ono się tym różni od tego, co robi szkoła, że szkoła każe zapamiętywać gotowe pytania i odpowiedzi, natomiast nie zmusza do myślenia. Tutaj chodzi o rozwijanie świadomości właśnie poprzez samodzielne myślenie, które prowadzi również do, daje człowieka wolnego i kreatywnego. Proszę nie bagatelizować tych słów, to są bardzo ważne rzeczy. I to wszystko zostało w tej książce Sztuka rozwoju w nowej epoce yy, opisane jako zasadniczy rozwojowy komponent planu wprowadzanego na Ziemi. Więc jest to coś, jest to jakby droga ku przyszłości, ku tej lepszej przyszłości, w którą będą w stanie wkroczyć ci ludzie, którzy skorzystają z szansy, jaka będzie im dana. Ci ludzie, którzy w ogóle nie będą rozumieli tego, co się dzieje, z tej szansy nie skorzystają, bo nie będą chcieli jej widzieć w ogóle. Yy, dlatego, że, tak jak powiedziałem, wypierają nawet takie rzeczy, jak możliwość dania przyszłości swoim dzieciom. I o tym oczywiście ta książka Sztuka rozwoju w nowej epoce jest. Tak skrótowo rzecz ujmując, dlatego że jest tam wiele ciekawych rzeczy, ale tutaj zaznaczam tylko to, co jest najważniejsze ze względu na ograniczenia czasowe. Kolejnym uzupełnieniem książki Przemiany na Ziemi jako wrota do przyszłości była książka Prawdziwe cele ludzkości, która również już jest dostępna, ona się ukazała i jest na przykład w księgarni Nieznanego Świata na w w w kropka nieznany kropka p l. Prawdziwe cele ludzkości. Ona o tyle cele ludzkości. Ona o tyle dwie z wymienionych książek, że ona pokazuje ewolucję ludzkości w oparciu o zupełnie inne mechanizmy niż te, które, które ludzie przywykli uważać za fundamenty ewolucji ludzkości, za fundamenty rozwoju. Są to psychologiczne mechanizmy wywołujące ewolucję psychiczną, ewolucję ludzkości, czyli to wszystko, co stoi za jej rozwojem. I bardzo ważną częścią tej książki, bardzo ważnym przekazem unikalnym, ta książka również, bowiem nie ma odpowiednika w tym świecie w ogóle i jestem w stanie powiedzieć to z pełną odpowiedzialnością. Jej główną zaletą jest to, że ona pokazuje, że ten rozwój ludzkości jest bardzo nierównomierny i w zasadzie polega na takim rozwoju skokowym, schodkowym można powiedzieć, to znaczy od przeskoku do przeskoku. I ta książka bardzo wyraźnie, jasno pokazuje czynniki blokujące rozwój, czego nie ma w żadnych ani podręcznikach szkolnych, ani książkach opisujących, zwykłych powiedzmy książkach opisujących dzieje człowieka na Ziemi. Tam nie ma nic o tym, że są jakieś czynniki, które rozwój, które ewolucję blokują, które potrafią ją zablokować na długie tysiące lat albo czasem cofnąć. Tak jak widzimy w przypadku tego wspomnianego wcześniej regresu, który ludzkość ogarnął obecnie. I ta książka, tak jak powiedziałem, ona też nie ma odpowiedników i ona przedstawia dzieje ludzkości zupełnie inaczej niż to, co przedstawiano, to, co opisywano dotychczas. W związku z tym jest też ważna, dlatego że pozwala zrozumieć mechanizm, który apokalipsa ma pokonać. Więc wyjaśnia, skąd ona się tak naprawdę wzięła i wyjaśnia, jakie bariery muszą zostać pokonane i dlaczego, aby ludzkość lepszej przyszłości doświadczyła i aby mogła w nią wkroczyć. Kolejnym uzupełnieniem przemian na Ziemi jest książka Cywilizacja Światła, która ma ukazać się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ona również poświęcona jest temu konstruktywnemu aspektowi planu apokaliptycznego, to znaczy komponentowi rozwojowemu, powiedzmy, i, i fundamentom rozwoju człowieka. Ona uzupełnia w związku z tym głównie książkę Sztuka rozwoju w nowej epoce, tylko że wyjaśnia to troszkę na innym jakby gruncie, to znaczy tam pojawia się na przykład motyw powiązania tej strategii rozwojowej z nową duchowością. To znaczy, skrótowo rzecz ujmując, będzie to polegać na tym, że religie dotychczasowe, które zostaną obalone, jako oparte na tak zwanych pustych rytuałach, to jest cytat, i na blokowaniu rozwoju człowieka tak naprawdę poprzez dogmatyzm, który nie jest na pewno czymś rozwojowym, zostaną zastąpione przez duchowość opartą na zupełnie innych podstawach, opartą na ewolucji duszy i na rozwoju duszy. To jest coś odwrotnego w stosunku do religii dotychczasowych. I to zostało w tej książce Cywilizacja Światła opisane jako duchowa czy ideowa podbudowa strategii rozwoju, jaka będzie na Ziemi wprowadzana. Dlatego, że dopiero po tego rodzaju przewartościowaniu duchowym ludzie będą mogli otworzyć się na prawdziwy rozwój. Dopiero wtedy ten prawdziwy rozwój sta- zacznie stanowić dla nich jakąś wartość. Więc w książce tej Cywilizacja Światła kwestie duchowe zostały powiązane z kwestiami rozwoju osobistego, rozwoju człowieka i oprócz tego w książce tej Cywilizacja Światła przedstawione zostały dodatkowe informacje czy dodatkowe argumenty, a raczej może powiedziałbym informacje o do, do, dodatkowych czynnikach, które będą wymuszać przewartościowanie ludzkości ku prawdziwemu rozwojowi. To znaczy to będzie między innymi, tak jak mówię, ja opowiadam teraz pewien skrót tego, o czym te książki są. Nie jestem w stanie wszystkiego opisać, tylko koncentruję się na rzeczach najważniejszych. Jedną, jednym z czynników, który będzie dodatkowo, można powiedzieć, wymuszał przewartościowanie ludzkości ku temu prawdziwemu rozwojowi, ku rozwojowi świadomości, inaczej rzecz ujmując, będzie strategia podejmowana przez wiele, realizowana przez wiele rządów wspierania najnow-, najnowocześniejszych technologii mających zwiększyć konkurencyjność krajów, konkurencyjność społeczeństw, co będzie polegało głównie na forsowaniu powiązania sztucznej inteligencji, automatyzacji i robotyzacji w celu zwiększenia, w celu jakby skokowego wyprowadzenia gospodarek czy krajów z dołka, w jakim się znalazły w związku z pandemią. I takie oznaki realizowania takiej strategii już są. I to, co jest istotne, to, że to wprawdzie wywoła duże zmiany w sensie gospodarczym, czy powiedzmy w sensie materialnego podłoża cywilizacji, tak można to nazwać, jednak będzie pozbawiało ludzi pracy na skalę masową. Przewiduje się, że w samej Polsce zostanie z tego powodu utracone kilka milionów miejsc pracy w ciągu y, najbliższych ośmiu dziewięciu lat, co jest o tyle tutaj ważne, że to będzie całkowicie przewartościowywało priorytety edukacyjne i priorytety dotyczące rozwoju człowieka, dlatego że najłatwiej będzie zastępować ludzi wykonujących pracę w cudzysłowie automatyczne, nie wymagające kreatywnego myślenia. Więc to wytworzy ludzi, wytworzy zapotrzebowanie na człowieka kreatywnego i na człowieka zdolnego do myślenia nieschematycznego, do myślenia krytycznego. Dlatego, że na takich ludzi z kolei zapotrzebowanie znacznie się zwiększy, dlatego, że to będzie, można powiedzieć, kadra, która tym, tą nową strategią technologiczną ma kierować i ma być zdolna do, do jakby wykorzystania tych możliwości, bo tylko taki człowiek będzie w stanie tutaj to poprowadzić, ten, ten postęp technologiczny. Więc to jest bardzo ważnym czynnikiem, który dodatkowo będzie zwiększał nacisk na przewartościowanie ku, ku nowej edukacji, ku, ku prawdziwemu rozwojowi człowieka. I to wszystko razem z tą nową duchowością będzie wytwarzało jakby nowy, nowy obraz człowieka, nowy etos człowieka, nowe wyobrażenie człowieka. I to jest to, czemu ta książka Cywilizacja Światła jest przede wszystkim poświęcona. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim ukażą się jeszcze dwie książki uzupełniające to, o czym powiedziałem, poświęcone religii i wstrząsom religijnym. Będą to dwie części, czy dwa tomy książki zatytułowanej, a przynajmniej na razie robo- noszącej roboczy taki tytuł, bo być może on się jeszcze zmieni, Dlaczego religie muszą ustąpić miejsca wyższej duchowości. Obie te książki będą poświęcone głównie chrześcijaństwu i powiem na razie o, o pierwszym tomie y, głównie, który jest y, również publikacją, no, można powiedzieć, y, nie mającą odpowiedników. Ja przepraszam za powtarzanie tego frazesu, ale to nie są określenia przesadzone, proszę mi uwierzyć, zobaczycie Państwo sami. Obie te, oba te tomy książki Dlaczego religie muszą ustąpić miejsca wyższej duchowości pokazują prawdy o religiach zupełnie nowe, które można będzie zrozumieć dopiero jak się zwróci uwagę na tą strategię przewartościowania duchowości ku ewolucji duszy, ku rozwojowi duszy. Bo Obie te książki będą, to znaczy oba te tomy tej książki będą pokazywać, że religie dotychczasowe, w tym chrześcijaństwo, właściwie blokowały rozwój duszy, czyli oddalały człowieka od Boga, dlatego że jedną z prawd bardzo dobitnie przedstawionych w, w tej książce jest to, że religie, w tym chrześcijaństwo oczywiście, można nazwać systemami powielania archaizmów. Dlatego, że każda religia, jeśli się spojrzy w przeszłość, czerpała z dziedzictwa religii wcześniejszych. I w, w chrześcijaństwie na przykład są wyraźne relikty neolityczne. Na przykład woda święcona, wielkanocne rytuały odrodzenia młodego Boga, prawda, na tle kultu płodności, bo tym Wielkanoc tak naprawdę jest. To są wszystko rzeczy sprzed bardzo wielu tysięcy lat, nawet nie re- czerpane z religii poprzedzających chrześcijaństwo, tylko czerpane jakby z religii na religię poprzez łańcuch kultywowania archaizmów ciągnący się kilkadziesiąt albo nawet może i sto, ponad sto tysięcy lat wstecz. I to jest oczywiście system. Jeśli religię po, tego rodzaju potraktować jako pewien system, jest to oczywiście system, który nie prowadzi ku przyszłości, który ciągnie ludzi w przeszłość, w archaiczną przeszłość, by tam zagubione dusze zostawić, jak to zostało opisane chyba w Księdze Urantii. I to jest prawdą, to jest najważniejszą rzeczą, której poświęcony jest ten pierwszy tom, czy w zasadzie pierwsza część tej książki, Dlaczego religie muszą ustąpić miejsca wyższej duchowości. Drugi tom, który ma się ukazać, miałby się ukazać na jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, będzie poświęcony głównie temu, w jaki sposób zniekształcono przekazy Jezusa, co z nimi zrobiono, dlaczego tak się stało i co w nich wykasowano. To będzie również książka dosyć obszerna, bo pierwszy tom już wiadomo, jaki, jak, jaką będzie miał objętość, z grubsza będzie, będzie to prawie trzysta stron, więc jedna z grubszych moich książek, monumentalna można powiedzieć niemal. Drugi tom również będzie doskonale udokumentowany i będzie przedstawiał wiele prawd nowych. Mało znaną ciekawostką, w tym, jaka znajdzie się w tym drugim tomie, oprócz opisu, pełnego opisu tych przekłamań przekazów Jezusa, będzie pokazanie tego, że skandale pedofilskie, jakie ogarnęły Kościół, tak naprawdę one go nigdy nie ogarnęły, dlatego że one były z nim od samego początku.
Będzie bardzo ciekawy rozdział na ten temat, pokazujący historię instrumentalnego traktowania dzieci przez Kościół od samego początku jego istnienia. To jest też prawdą bardzo mało znaną, tak jak zresztą prawie wszystko, co w tych książkach jest i co zostało w nich opisane. Przypominam, one w sumie jest to sześć książek, jeśli dwa tomy tej ostatniej pozycji potraktować jako odrębne, które są zasadniczym przewodnikiem po tym, co się dzieje na Ziemi, po tym, co się będzie działo na Ziemi, które wyjaśniają zarówno źródła apokalipsy w sposób, którego nie znajdziemy nigdzie indziej, jak też przedstawiają strategię wyjścia i wizję przyszłości, jakich też nie znajdziemy nigdzie indziej. W tak profesjonalnej postaci nie znajdziemy strategii rozwoju świadomości, strategii rozwoju indywidualnego prawdziwej, nie znajdziemy też nigdzie. Więc w sumie te książki stanowią pewne spójne kompendium, włącznie, tak jak wspomniałem, z opisem całej ewolucji ludzkości, opisem całej ewolucji ludzkości. Zachęcam do lektury i do księgarni Nieznanego Świata.